No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Piękna niedzielna pogoda, a ja co? A ja zapraszam na lutowe obejście ogrodu. Na samym początku chcę Was przeprosić, bo obiecałem, że nagram film o tym, jak sadzę moje róże, które przyjechały z gołymi korzeniami. Niestety, gdy nagrywałem, jakaś nastąpiła awaria mikrofonu i dźwięk był bardzo przerywany, nie dało się tego słuchać. Na szczęście czekam na jeszcze jedną cudowną różę i jak ona przyjedzie, to wtedy nagram to jeszcze raz, jak to wysadzam. A tu widzimy tą różę pnącą Peach Melba, która będzie rosła w donicy. Teraz donica jeszcze nie jest w miejscu docelowym. Na razie tutaj się wygrzewa. Co się stało? Zakwitły krokusy, czyli znak, że to już przedwiośnie u Szkockiego. Kolana strzelają. Bardzo fajnie, są tak bardzo porozrzucane to są, to takie resztki, które miałem. Wyrzuciłem na tą taką rabatę skalniak. Ja myślę, że fajnie tu się tak komponują. Mała odmiana pomarańczowa. Ciemierniki. Proszę, ten kwitnie, mamy luty. Ten ciemiernik kwitnie tutaj od października, czyli listopad, grudzień, styczeń, luty. Czwarty miesiąc, marzec będzie piątym miesiącem. Jeśli chcemy rośliny długo kwitnące, ciemiernik odmiany Early Rose jak najbardziej. No bo co kwitnie przez 5 miesięcy? No mało co. Korony cesarskie, szachownice już zaczynają wychodzić. Muszę poplewić, ale nie pamiętam, gdzie one dokładnie są, więc poczekam, aż wszystkie wejdą. Wtedy będę plewił. Tulipany wczesne też już zaczynają wychodzić. Ice and Roses Red, kolejny z ciemierników. Tylko spójrzcie, jak to ładnie wygląda, się komponuje tutaj. Na tle tego tam tego iglaka. Piękny, to jest jeden z moich ulubionych. Co się stało Szkockiego? Patrzcie. Rusznik. I ja nie wiem, czy mrozów nie było, to były w zeszłym roku były dużo większe niż w tym. Ja myślę, że to ten sztorm, który mi go połamał, bo go tu przywiązywałem, ta gałąź chyba po prostu jest uszkodzona. Nie szkodzi. Tam na górze ciągle zielony, a to tutaj. No są tu zielone jeszcze no są.
Pruszniki podobno nie żyją zbyt długo. Nie wiem, czy to już jest jego okres, kiedy wchodzi w końcówkę swojego życia, nie wiem. Wątpię, wątpię. Myślę, że daje, że to są po prostu uszkodzenia po tym sztormie. Zostawię go, zobaczę, czy puści nowe, czy nie. Na pewno go poprzecinam, ale jego się o tej porze jeszcze nie przecina. Po przekwitnięciu. Po przekwitnięciu na pewno mocno go przytnę, ale mówię, nie będę rozpaczał. Patrzę na te rozmiary. No. Jest dużo wyższy niż miał być. I to wszystko w ciągu ilu? 6, 7, 6, 6,5 roku. Od małej 40 cm sadzonki. Jeśli padnie, po prostu kupię nowego. No, nie będę rozpaczał. Nie będę. Pięknie wygląda, ale no co, no. To jest suchutkie, ale są tu jeszcze niebieskie gałęzie. Nie będzie w tym roku pięknie kwitł, to już na pewno. No ale no cóż, no. Tak to jest z roślinami. Nie zawsze wszystko jest idealnie. U szkockiego też nie zawsze wszystko idealnie. Na pogodę nic nie poradzimy. Co tu mamy? Karłatka. Karłatka zaczyna puszczać już liście. To jest nowy, który wychodzi. Luty. Karłatka puszcza liście. Bardzo wcześnie. Tu na rabacie te egzotyczne, o które się tak bałem. Trytomy groniaste. Trytomy groniaste. Chyba przetrwały. Chyba przetrwały. Zobaczymy. Czekam, czekam aż zakwitną. A tutaj pierwsze pustynniki też już wychodzą. Patrzcie, jakie wielkie bulwy. Potężne. Araukaria. Fajnie przetrwała. Jabłko musiałem trochę przyciąć, aronie też. Co tu szkockiego jeszcze się dzieje? Powoli wiosna, no. Powoli gdzieś tam widać już szafirki tutaj też. Róża. To jest duża pomarszczona. Mieć pomarszczone palce od tych igieł. No, widać, że już powoli zaczyna wegetację. Ciemiernik biały. W tym roku powiem, że kwitnie troszkę mniej niż w zeszłym. Nie wiem, co jest przyczyną, ale i tak fajnie wygląda w tym kącie takim ciemnym. On tu rośnie w pełnym słońcu, w pełnym cieniu. I proszę, jak sobie fajnie radzi. Kolejna rzecz, która, no ale tego się spodziewałem, to od razu mówię, że tego się spodziewałem, w jakimś tam filmie gdzieś też o tym wspomniałem. Facja polikarpa. Zima nie była ostra w tym roku, ale patrzcie, co się stało. Zaczęła przez poprzednią zimę, zaczęła bardzo późną wegetację w tym roku.
I te liście, tak jak na przykład liście poprzednich lat, one już były twarde, były w pełni rozwinięte. Tak te liście w tym roku nie były. I co się stało? Przyszły mrozy je pościnały, ale to tylko tutaj będzie można obciąć i ona się jeszcze bardziej, bo krzew żyje, jeszcze bardziej się rozrośnie. Trawy będę musiał w tym roku porozdzielać, ale to jeszcze nie teraz. Trawy rozdzielamy. O, piłka dzieci. Trawy rozdzielamy, gdy już zaczną rosnąć. Jeszcze nie teraz. Bambus. Fargesja. Rośnie ładnie, no. Te mewy, jak zawsze mówiłem, zawsze nagrywam to. Ranniki wiosenne zaczynają kwitnąć. W tym roku też bardzo późno zakwitły moje cyklameny dyskowate. Dużo później niż normalnie. Podsypałem już lekko, lekko kompostem tutaj. Chciałem podsypać, zanim te ranniki wyjdą i myślę, że mi się udało, bo nie chciałem sypać na ich kwiaty. Facja japońska. Facja japońska, odmiana Spiderweb. Myślę, że fajnie się komponuje. W ogóle płot będę malował, miałem w zeszłym roku malować. I co tu jeszcze? Co tu jeszcze? Aha. Chciałem pokazać. Mówię, o tej porze roku też nie wygląda to rewelacyjnie ten ogród, no bo to tak ma wszystko zakwitnie. Tu przyjdzie ta ostatnia z róż moich. Tu w to miejsce. Bo ona pięknie wygląda, cudownie kwitnie, ale jeszcze lepiej pachnie. Czyli jak tu się będzie siedziało, cyk, to się to wszystko będzie fajnie czuło. Tylko muszę to troszkę dalej ją tam posadzić, żeby dzieciaki mi się na nią nie nakuły. No ale myślę, że już aż takie małe nie są. Z araukarią sobie poradziły, to z różą chyba też. Tu karłatka odmiana wulkanu. Rośnie w donicy, ale wiecie co? Te karłatki tak fajnie rosną w tym roku. Na wiosnę ona idzie do gruntu, a myślę, że ją wysadzę tutaj blisko domu, żeby fajnie wyglądała. Lasagna z cebulek kwiatowych. Myślałem, że już powoli zacznie kwitnąć. Jeszcze nie zaczęła. Dołączę w rogu link, jaką robiłem. To są małe irysy. Tu już wychodzą narcyzy, a jeszcze później będą tulipany. Mimo wszystko po kolei ładnie kwitnąć. No ale toś mi te irysy zakwitły, wyrosły później niż planowałem, jeszcze nie zakwitły. No zobaczymy. Nie chcę, żeby ich te liście narcyzów zakryły, bo to nie fajnie będzie wyglądało.
Tutaj moja sosna wydmowa to jest odmiana Chief Joseph. Pięknie wybarwiająca się na żółto zimą, ale tu już to jest chyba ten okres, który mi się najbardziej podoba, bo już środki wracają tych igieł, robią się zielone, a końcówki ciągle się żółte. Tylko że wiecie co? Też mi ją sztorm położył. Nie wiem, jak ona sobie z tym poradzi i jak to odchoruje, bo leżała praktycznie całkiem płasko, jak tu wiało mi 130. Z boku właśnie położył ją tak w tamtą stronę. Niedobrze, no ale tutaj co? Też krokusy już. To są późniejsze i też zaczynają, jak widać, już mi kwitnąć. One są tu wysadzone razem z tym. O Jezu, polską nazwę zapomniałem. Płaskodębnik? A kto pamięta, niech napisze. <laughs> Szkocki zapomniał polską nazwę. Czarna trawa, dołączę w opisie. I właśnie one tak tu rosną pomiędzy nimi. Czarna trawa, fioletowe krokusy i ta wybarwiająca się sosna. Sosna wydmowa, odmiana Chief Joseph. Latem ciemnozielona, zimą jasno-żółta, a o tej porze zielono-żółta. To jest ten mój <laughs> ulubiony czas, kiedy ona mi się najbardziej podoba. Z kwitnących roślin cały czas jeszcze kwitnie sarkokoka, ale to już końcówka i już powoli przekwita. Natomiast ciągle ten krzew rewelacyjnie o tej porze roku pachnie. Z ciekawostek. Patrzcie, co się tutaj stało. Siedzę kiedyś w oknie, patrzę, a to mi gawrony obrywały pęki moich ciemierników. Te liście przyciąłem, bo bardzo fajnie wyglądały. Tego czarnego tutaj praktycznie nie ruszyły, natomiast te różowe z jakiegoś powodu się gawronom nie podobały. Też tak macie, że jakieś ptaki wam ciemierniki ruszają? Bo o tym nigdy nie słyszałem. No i tak. Przedwiośnie czuć w powietrzu. Wydaje się, jakby już te całe 260 dni zimy się skończyło. I już chce się wychodzić do ogrodu, chce się coś robić, trzeba zacząć powoli plewić, bo chwasty też zaczynają rosnąć. Poza tym porządki wiosenne, bo tutaj ten ogród, mówię, jest taki po tej zimie poniszczony. Plany też robi w tym roku, co gdzie nasadzić znowu. Zaczynają rośliny kwitnąć. To jest ten plus, już robi się fajnie, kolorowo.
I brązowo, bo szkody po tej zimie też są. Są szkody po zimie i mówię, no w tym roku nie było dużych mrozów. Natomiast bardzo mocno wiało, no i to jest tak, no, jak nie urok, to wiecie co, no. <laughs> Ale nie, no jest pozytywnie, pozytywnie. Ta zima mogła być dużo gorsza, baliśmy się, że będzie, że nas zmrozi, że tak dalej, że z śniegu nasypie, chociaż ja się śniegu nie boję. A śniegu mieliśmy może z 1,5 centymetra maksymalnie i to wszystko. Następny film, następne obejście ogrodu, to już będzie wiosna. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pa pa.